Modica, miasto, które urzeka swoim klimatem, historią i smakami. Modica jest nierozerwalnie związana ze stylem barokowym, który dominuje w jej zabudowie. Spacerując po jej ulicach, natkniemy się na imponujące kościoły i pałace, które świadczą o bogactwie i kunszcie dawnych mieszkańców. Najbardziej charakterystycznym punktem Modiki jest bez wątpienia katedra San Giorgio. Ta majestatyczna świątynia, zlokalizowana na szczycie monumentalnych schodów, jest ikoną sycylijskiego baroku. Jej fasada, rzeźby i bogate wnętrza sprawiają, że jest to prawdziwe arcydzieło architektury. Warto poświęcić chwilę, by wspiąć się na sam szczyt schodów, widok na miasto jest stamtąd niezapomniany. Modica to nie tylko barokowe piękno, ale także miasto o wyjątkowej tradycji kulinarnej, a zwłaszcza czekolady. Tutaj produkuje się czekoladę według starożytnej azteckiej receptury, przywiezionej na Sycylię przez Hiszpanów. Czekolada z Modiki wyróżnia się unikalnym procesem zimnej obróbki, co sprawia, że ma ziarnistą strukturę i intensywny, nieco surowy.